Prasy drukowanej już nie ma. Choć jeszcze codziennie można ją znaleźć w kiosku. Telewizja także już nie żyje, tylko jeszcze o tym nie wie. Tradycyjne media przenoszą się do sieci, jest to ruch całkowicie naturalny. Pytanie, czy druk się zachowa, albo czy tradycyjny telewizor będzie w domu pełnił już tylko funkcję mebla, czy może będziemy jeszcze na nim coś oglądać, wciąż pozostaje aktualne. Fake news to jedno z głównych zagrożeń. Właściwie można by powiedzieć nie tyle sieci internetu, ale społeczeństwa obywatelskiego i prawa do informacji. W dobie bardzo zaawansowanej techniki, w czasie, kiedy właściwie każdy z nas za pomocą prostych narzędzi dostępnych za darmo w sieci może sobie wyprodukować dowolny filmik, a zrobić dowolny fotomontaż. Jeśli jest sprawny technicznie, nadać mu absolutne cechy prawdopodobieństwa. W takim momencie fake news staje się rzeczywiście zagrożeniem. Dziennikarz to nie jest zawód, dziennikarz to jest misja, to jest pasja, to jest powołanie, to jest właściwie sposób na życie. Czy dezawuuje się pojęcie dziennikarza i dziennikarstwa tylko dlatego, że każdy z nas może wyjąć swojego smartfona, swój telefon, zrobić komuś zdjęcie, przeprowadzić transmisję na żywo albo nagrać jakiś filmik? Nie, nie dezawuuje się, dlatego że ci ludzie, którzy wyciągają w knajpie swój telefon i robią zdjęcia Durczokowi, a siorbiącemu zupę albo wsuwającemu schabowego, to nie są dziennikarze, to raczej jest naród 40 milionów paparazzi. Sztuczna inteligencja może być bardzo przydatnym narzędziem, bardzo przydatną maszynerią, która pozwala treść, z naciskiem na treść, dystrybuować, dostarczać szybciej, sprawniej, przedzierać się przez gąszcz wielu innych informacji, które pojawiają się w sieci, które codziennie nas bombardują. A im bardziej jesteśmy społeczeństwem informacyjnym, tym mocniej, częściej. Sztuczna inteligencja, tak samo jak internet, jest tylko narzędziem. Na samym końcu musi być produkt, zwany ślicznie wbrew ustawie o języku polskim contentem. Ten content produkuje człowiek, nie sztuczna inteligencja. Jeśli dziś mówimy o tym, że serwis BBC jest przygotowywany przez sztuczną inteligencję, to nie mamy na myśli informacji, bo sztuczna inteligencja nie wie, że rekord świata w sztafecie 4 razy 400 metrów zdobyli Polacy. Sztuczna inteligencja dostaje taką informację. Może ją odpowiednio opakować, pozwolić jej szybciej, łatwiej, lepiej przegryźć się przez gąszcz konkurencji, dostarczyć ją potencjalnemu odbiorcy szybciej. Ale nie wyprodukuje tej treści za człowieka, za dziennikarza, za kogoś, kto tę treść produkuje. W tym sensie mocno wierzę w sztuczną inteligencję, ale nigdy nie uwierzę, że zastąpi człowieka.